Droga Moniko, jeżeli masz chęć prowadzenia tego bloga, czy vloga, czy cokolwiek tworzenia, to twórz. Nie ma nic gorszego, jak zatrzymywać w sobie słowa. Przez wiele lat zatrzymywałem w sobie słowa i wiele razy, bardzo często otrzymuję takie wiadomości, że po co ty to robisz, a dla kogo, a kto tego słucha, to głupoty, przecież marszczysz brwi, robisz to, a ja już wcześniejsze wypowiedzi tutaj dla Wodnika 1, 2, 3 wypowiedziałem się dlaczego. Mnie to nie interesuje, czy ja marszczę brew, czy nie, czy unoszę, czy będą ci od NLP, czy dotykam tej dziurki, czy tej, czy będę pukał, czy będę walił się po głowie, czy będę chwytał za rogi byka. Mnie to nie interesuje. Mnie interesuje przede wszystkim działanie i najbardziej mnie interesuje, aby nie być astrologiem, aby nie być człowiekiem, który wyznacza kierunek, aby pokazać, że to działa. Ale nie działa na tej zasadzie, że astrologia jest wszechświatem i wszechwielka i wszechmocna i ach i och. Nie, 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 nie. To jest po prostu zwykłe, najprostsze narzędzie, tak jak ten długopis. To jest narzędzie myślenia, narzędzie kompozycji, tworzenia. Tak jak jest litera A, po której następuje B. I tak samo jest baran, po którym następuje byk. A po byku następują bliźnięta. I potem dalej. Tylko że nie składamy się z iluś tam liter, w zależności od jakiego alfabetu będziemy mówić, czy o cyrylicy, czy o naszym, tylko o znakach zodiaku. I każdy znak i każda planeta coś przedstawia i rozgrywka pomiędzy nimi. To jest najprostsza rzecz, jaka istnieje. A jeżeli ktoś tego nie rozumie, to jest proste. A jeżeli chcesz prowadzić tego bloga, to proszę, a może się namówcie razem, Moniko, razem z naszą koleżanką tutaj, wodniczką 1, 2, 3 i stwórzcie razem, a dlaczego nie? I walczcie między sobą, bo wspieracie się, a jednocześnie wspieranie się jest walką, to jest ogromne, przecież są takie postacie w astrologii, gdzie są dwie osoby i robią coś. A dlaczego nie? Bardzo chętnie wam pomogę, bardzo chętnie wam użyczę pewnych tajemnic. No, nie zawsze wszystkich, bo ja tutaj nie jestem wszechwładny i wszystko wiedzący, to jest fakt, ale niektóre rzeczy, dlaczego nie? Jeżeli to nie będzie potrzeba publicznie powiedzieć, tylko W trójkę razem, to bardzo chętnie, czy pojedynczo, ponieważ niektóre rzeczy, no, to są tajemnice, które nie to, że nie wolno ujawniać. To nie chodzi o to, tylko czasami są nie do wiary. No czasami są nie do wiary, tak jak nie do wiary jest to, że istnieje zodiak i tyle tysięcy lat. I nadal niektórzy twierdzą, że nie jest to wiedza, nie jest to nauka. No i oczywiście, że nie jest, bo czy można wykładać coś, co możemy... Właściwie nie wiem, czy pierwszy był patyk, czy pierwszy był palec. To jest do zapisywania. Bo jeżeli bierzemy, że człowiek powstał na piachu, to na pewno pierwszy był palec. Ale jeżeli człowiek powstał, przypuśćmy tam, gdzie są skały, to mógł być już być patyk. I patykiem na skale, gdzieś tam. I potem są ślady takie jak gdzieś tam w Australii u aborygenów, czy jeszcze w innych punktach, że na ścianach coś jest, nie wiemy, kto to zrobił i uważamy, że to jakiś małpolud, a po prostu stworzył to. Może był to człowiek, a może nie. Nieważne. Zresztą to jest zagłębienie się zbyt dalekie i zbyt filozoficzne, ale jeżeli tylko, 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 to... No cóż, ja jestem gotowy, a wy? Trzymajcie się, powodzenia. I wszystkich zapraszam do działań ze względu na to, że im więcej tej powszechnej prawdy, im więcej tej rzeczywistości, tym będzie łatwiej urzeczywistnić rzeczywistość. A tym bardziej urzeczywistnić tą astrologię, gdzie moi wielcy koledzy, mimo to, że nazwijmy to bardzo wykształceni, uważają to za parawiedzę. No cóż, wolno im. Tylko co jest wiedzą, a co jest parawiedzą? Czy 2 plus 2 to jest wiedza? A byk i po nim bliźnięta to jest wiedza? Wynikiem tego jest rak. A jeżeli rak, to co po nim? Chyba lew. I na pewno się nie mylę. Więc po 2 i 3 jest na pewno 5.
A nie 4. To wynika z dodania, a to wynika z logiki. <laughs> Nie ma różnicy, czy chcemy tak, czy tak. Zawsze dojdziemy do tego samego. Gra jest po prostu tylko wyłącznie słów, a słowa są... No nic. Do zobaczenia i zapraszam na dalszy ciąg opowieści. Nie tylko o astrologii, ale także o po prostu życiu. Życiu, a w nim bytu astrologii. A czy astrologia jest najważniejsza? Nie. Najważniejsi jesteśmy my. A astrologia tylko pomaga nam zrozumieć, po co istniejemy, jacy jesteśmy. O rany, czyżby to był kamień filozoficzny? Cześć, do zobaczenia.